Magda Gessler na Jupiterach, na Gali Plotka. Ja mam takie pytanie na początku o Kuchenne rewolucje, ponieważ oglądałem właśnie najnowszy odcinek najnowszego sezonu. Dlaczego czasami te rewolucje się nie udają? Czy to jest problem w bohaterach, którzy nie słuchają pani rad, którzy nie do końca są przekonani do rewolucji, a może nie są gotowi na tą rewolucję?
Po prostu są ludzie, którzy absolutnie i nie wiadomo dlaczego, ale też bardzo często są odporni na wiedzę, nieufni, też są jakby źle wychowani albo ze nieodpowiednich domów, gdzie była może przemoc, gdzie może było źle i którzy nie ufają światu, sobie, w związku z tym nie potrafią stworzyć innej rzeczywistości niż tą, którą znali przedtem.
A czy pani ma czasami kontakt z tymi bohaterami, którzy już przeszli rewolucję? Tak? Są dobre relacje?
Tam, gdzie oni chcą i mnie potrzebują, to są bardzo dobre relacje. Ja nigdy się nie narzucam, bo uważam, że ten proces tej rewolucji dla niektórych jest bardzo, bardzo trudny. W związku z tym to jest tak trochę jak poród. Kobiety nie pamiętają, że boli. <laughs> To jest trochę tak.